Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i witajcie w kolejnym odcinku, podczas którego będę surfować. Zrobiłam sobie jeden dzień przerwy, wy to pewnie oglądacie jeden dzień po drugim, natomiast ja wczoraj sobie po prostu pracowałam z domu, trochę sprzątałam i takie tam nudne rzeczy, a teraz wysmarowałam się olejkami przeciwsłonecznymi, spakowałam moje rzeczy i jedziemy do Seminyak, żeby ujarzmić fale. Poranna kawka przed surfowaniem i następnym razem przyjadę sobie chyba pół godziny wcześniej, bo tak kurczę, przyjemnie tutaj jest, właśnie sobie przyjadę może, no na śniadanie może nie, śniadanie po surfowaniu, ale właśnie, no zobaczcie, przyjemnie tutaj będzie sobie posiedzieć przed tym wysiłkiem fizycznym. Teraz oglądamy jakieś zawody międzynarodowe, Mistrzostwa Świata z surfingu. Jak tak patrzę na te wielkie fale, jakieś pięcio-sześciometrowe, to aż szok. I patrzę jednocześnie na te takie malusieńkie, które <laughs> dzisiaj ja będę ujarzmiać. I ja się tych malusieńkich trochę obawiam, ale podekscytowana jestem, bo poprzednie zajęcia bardzo mi się podobały, więc mam nadzieję, że to będzie mój sport. Dzisiejsze surfowanie już za mną. Idę teraz poszukać jakiegoś prysznica, żeby spłukać z siebie sól. I zaraz wam opowiem, jak było, bo mam dzisiaj sporo nowych przemyśleń i stała się jedna sytuacja, tu nie działa woda. Wydarzyła się jedna taka sytuacja, która trochę mnie przestraszyła, ale to zaraz wam opowiem. Właśnie teraz nie sprawdziłam jeszcze, która jest godzina, ale nie zrobiłam dziś dwóch pełnych godzin. O, znalazłam prysznic, a raczej szlauch. I zaraz pójdę się spłukać. Opłukałam się już z soli, pogadałam sobie z moim instruktorem, z Jadą. To od razu tak na świeżo wam powiem. Właśnie tak zaczęliśmy sobie rozmawiać, że czym się zajmujesz, jak długo tutaj mieszkasz, bla, bla, bla. Mój instruktor jest z Sumatry i w ogóle tak właśnie rozmawiałam, powiedziałam mu, że no, że mieszkałam, bo on mi powiedział, że mam spoko angielski i że zazwyczaj z jego doświadczenia wynika, że ludzie jakby z tego regionu w Europie, ze wschodniej Europy dosyć słabo mówią po angielsku. Tak mu mówię, że no z mojego doświadczenia to właśnie wynika tak, że na przykład Rosjanie dosyć słabo mówią zazwyczaj po angielsku, ale to jest, wiecie, to jest taka trochę generalizacja, bo to wszystko zależy od osoby, wiadomo. Natomiast często się zdarza tak, że E, po prostu jest dużo Rosjan wszędzie i oni często się trzymają w swoich grupkach, więc to też z tego wynika, że po prostu nie muszą jakby się wysilać i e, ćwiczyć angielskiego. No i tak e, ja mu powiedziałam, że wiesz, mój angielski chyba jest w miarę spoko, dlatego że ja już e, nie wiem ile lat mieszkam za granicą, ale tak rzuciłam, że chyba ponad dwanaście lat mieszkam za granicą. No więc e, już trochę podłapałam ten język. <clears throat> No i on się spytał właśnie, w których państwach w Azji mieszkałam i się okazało, że on mieszkał też w Malezji. Bo ja przed y, Indonezją mieszkałam w Hongkongu, a wcześniej jeszcze w Malezji. Jeszcze w międzyczasie na chwilę się zatrzymałam w Australii, ale tam nie mieszkałam jakoś super długo. No i się okazało, że on jest inżynierem i mieszkał też w Malezji. No i powiedział, że właśnie zawsze kochał morze, fale, ale jego tata nie pozwalał mu zostać nauczycielem surfingu, ani jakby wziąć tego surfingu jako swoją taką drogę zawodową, powiedzmy. Tylko właśnie kazał mu iść do szkoły, skończyć stu- studia inżynierskie. No i e, mieszkał właśnie w Kuala Lumpur trzy lata, ale powiedział, że no praca była spoko, ludzie fajni, dobrze mu się mieszkało e, w Malezji. Też w ogóle język malezyjski jest bardzo podobny do indonezyjskiego. On mi powiedział, że jest trochę inny dialekt, kilka innych słów, ale generalnie jest prawie to samo. No ale powiedział, że męczył się, że czuł, że to nie jest jego po prostu miejsce na świecie i postanowił to rzucić, przyjechać na Bali. E, tutaj mieszkał też jego starszy brat już i e, zacząć po prostu robić to, co kocha. No teraz jest ciężko, bo on mi mówił, że ja jestem jego pierwszą studentką e, w tym roku. E, też mi powiedział, że, bo to nie jest jakaś taka osoba pierwsza, lepsza z łapanki, widać, że profesjonalnie podchodzi do wszystkiego. E, on mi powiedział, że robił specjalne kursy na e, nauczyciela surfingu i mówi, że te kursy musiał powtarzać regularnie, żeby one były cały czas aktualne. Teraz zapomniałam, albo co roku, albo co dwa lata powtarzał te kursy i pracował też w takiej profesjonalnej szkole surferskiej. Także trafiłam na profesjonalistę. No i co? No i powiedział mi, że jestem pierwszą jego studentką, więc no szkoda, szkoda. Teraz właśnie rozpuściłam wieści wśród moich znajomych, że jakby chcieli instruktora, no to zdecydowanie polecam. I ja sobie tak teraz wyszłam tutaj z wami pogadać, ale zaraz zrobimy zawrotkę, bo już czuję, że mnie słońce zaczyna piec, a zmył mi się ten... Nie, chyba jeszcze zostało trochę cynku. Tak, jeszcze dobra, jeszcze mam cynk na twarzy, także się nie spiekę. No, chciałam wam powiedzieć, że dzisiejsze zajęcia, poszłam, na nasta- poszłam z takim nastawieniem na dzisiejsze zajęcia, że dzisiaj to w ogóle będzie niesamowicie. Jak ostatnio udało mi się złapać falę, to teraz też na pewno złapię. No i się okazało, że dzisiaj dopadła mnie lekka frustracja, to znaczy e, próbowałam złapać, o Jezu, nie wiem ile fal, z ponad dwadzieścia fal to na pewno, załóżmy, że z trzydzieści fal i nie udało mi się wstać tylko może dwa razy, <laughs> natomiast zawsze przynajmniej na jedną nogę stanęłam, opowiem tak, ale udało mi się tak pełnie stanąć dzisiaj tylko trzy razy i to nie było takie złapanie fali jak ostatnio, po prostu stanęłam sobie może na, nie wiem, dwie, trzy sekundy, ale za każdym razem wstawałam. Eee, Jestem po prostu trochę za słaba, wiecie, bo dzisiaj moje nogi odmawiały mi posłuszeństwa, więc jest środa dziś i umówiłam się właśnie z Judą, że słuchaj, zrobię sobie teraz trochę dni przerwy, poćwiczę bardziej cardio, poćwiczę pompki, żeby nabrać siły, bo miałam dzisiaj taką sytuację, że podnosiłam się z deski, bo trzeba się tak odepchnąć na rękach i podsunąć nogi. I moje nogi mi dzisiaj od-, odmawiały posłuszeństwa. Chyba mam po prostu takie trochę obolałe z przetrenowania, więc teraz nie będę aż tak strasznie cisnąć, ale muszę po prostu wzmocnić sobie kondycję, więc mniej jakichś hardkorowych wycisków, a po prostu regularne ćwiczenia na wzmocnienie. Ale słuchajcie, miałam jedną z taką, e, no mnie przeraziła ta sytuacja. Jedna tak, jedno takie trochę niebezpieczne zdarzenie było, bo e, łapaliśmy, chcieliśmy złapać falę, no i Juda trzyma mi deskę na początku i on mi jakby startuje. Ale ja już leżałam na desce i mieliśmy jedną falę ominąć, żeby zaczekać na kolejną, więc przypłynęła fala i to jest moja deska. I ta fala podbiła moją deskę i ja nie wiem, jak to się do końca stało, ale fala walnęła mnie tutaj pod brodą i mi odgięło szyję. No ja tego nie widziałam, więc nie wiem na pewno, ale wydaje mi się, że moja głowa leżała równo na plecach. Tak mi ją odgięło, że w ogóle przeszedł mi taki prąd przez ramię i takie gorąco. Spadłam z tej deski i myślałam, że nie mogę ruszać ręką. Ja się tak przestraszyłam, ale tak się przestraszyłam i w ogóle coś mi tak strzyknęło w szyi. Całe szczęście okazało się od razu, że mogę ruszać tą ręką. Ale co się najedliśmy strachu. On tak samo też taki przerażony, mówi: Boże, jak ja się cieszę, że ci się nic nie stało, że on tam mnie przepraszał. Ja mówię, że nie, no co ty, przecież to e, nie twoja wina w ogóle. No to jest normalne, że jak się wychodzi na otwarte wody, to jest tak silny, e, jak to się nazywa, element, nie wiem, no taka silna, taka siła natury, że wszystko się może zdarzyć, ale zrobiliśmy sobie przerwę taką chyba dziesięciominutową po tym, a on się spytał, czy na pewno nic mnie nie boli, czy na pewno nic mnie nie ciągnie. Sprawdziliśmy wszystko, nie miałam tam żadnego napięcia i powiedziałam mu: słuchaj, jak możemy, to wróćmy od razu do wody, bo nie chcę, żeby było tak, że jak teraz się przestraszyłam trochę e, i nie wejdę od razu do wody, to żeby nie było tak, że się po prostu będę bała. Wiecie, jak to się mówi, że jak się spadnie z konia, to trzeba od razu na niego wejść. No więc tak zrobiłam. I jak poszłam jeszcze pod prysznic, to pogadałam sobie z takim kolesiem. E, od razu wiedziałam, skąd jest, z Francji. Francuski akcent jest taki bardzo specyficzny. Em, I właśnie on się pytał, no jak tam ci dzisiaj poszło? Ja mówię, że no wiesz, drugie zajęcia miałam, więc jakoś wybitnie nie było, ale generalnie powiedziałam mu, że jestem zadowolona, bo się przynajmniej nie poddaję i że cisnę cały czas. I on mówi, że też właśnie jest dopiero po kilku zajęciach i mówi, że dzisiaj go taka frustracja dopadła. Ja mówię, Jezu, to jakbyś podsumował moje dzisiejsze e, surfowanie. I on mi powiedział właśnie, słuchaj, jak coś, to się nie przejmuj. I to samo powiedział mi mój instruktor, że on czasami ma tak, że wychodzi na morze i są takie fale, że się ich złapać nie da.
E, I też mówi, że czasami go frustracja dopada, ale jednocześnie też mi powiedział, i to samo mi ten Francuz powiedział, że może być tak, że się frustrujesz, frustrujesz, i tak sobie myślisz, eh, to nie dla mnie, a potem złapiesz jedną jakąś taką super falę i po prostu czujesz, że tak, to jest to, to jest to w ogóle, co chcesz robić. E, no i mi się poprzednio udało złapać falę jedną. E, dopłynęłam aż do brzegu na desce i to było takie fajne uczucie. I dzisiaj też trochę popłynęłam najdłużej, dzisiaj ustałam chyba z... Kurczę, no nie liczyłam, ale stałam kilka, kilka sekund to na pewno. Tak przypuszczam, że z osiem dziewięć sekund. <laughs> Nie wiem, skąd wzięłam to osiem dziewięć. E, natomiast to jest bardzo fajne uczucie. E, także tak się chciałam z wami podzielić. Właśnie przestraszyłam się strasznie, jak mi ta głowa tak poleciała do tyłu. No ale cóż, no takie rzeczy też się czasami dzieją. Już się cieszę na sobotę, a muszę potrenować trochę to wstawanie na desce, bo dziś złap-, załapałam już taką odpowiednią technikę stawania. Się okazuje, że ostatnio źle w ogóle wszystko robiłam i źle ustawiałam nogę. Teraz już to załapałam, tylko właśnie muszę troszeczkę energii nabrać. No, także słuchajcie, taki spacerek dzisiejszy po plaży zaliczyliśmy. Ja teraz jadę do domu i odezwę się do Was później. I cieszę się, że znalazłam dwie rzeczy, które mi się podobają. Muszę się też teraz jeszcze zapisać. O Jezu, jaki piasek gorący, mogłam buty założyć. Muszę się zapisać na kolejne zajęcia z pole dance. Uff, bo wykupiłam sobie dziesięć zajęć. Jak się nie zapiszę od razu, to mi przepadną. Gdzie są moje buty? Dobra, zakładam buty i jedziemy. Jesteśmy właśnie na ulicy, o której wam mówiłam, która nazywa się Shortcut i to jest ulica tylko dla skuterów. A zobaczcie, co tam się stało. Wjechały takie półciężarówki i zablokowały wszystko. A w ogóle ta ulica była niedawno w renowacji i odbudowali całkowicie. I tam już widzę, że niedługo znowu będzie zepsuta. Już po prostu jakieś powinni im mandaty wlepiać. Jest nawet znak, że jest zakaz wjazdu dla samochodów. Zobaczcie, co tu się dzieje. Już tak mnie to wkurza. Tutaj zobaczcie, przygotowują się do jakiejś ceremonii i to jest samochód Pechalang, czyli takiej lokalnej policji, powiedzmy, takiej ale religijnej. I tam z tyłu są takie instrumenty, na których się gra w świątyniach. To wygląda jak takie cymbałki, ale niestety nie wiem, jak dokładnie się nazywa. A tutaj możecie zobaczyć takie tradycyjny, taki tradycyjny ubiór świąteczny panów. I kolejny korek przed nami i śmieciara. <laughs> Zobaczcie, od kilku dni mam takiego gościa, do domu mi przychodzi. Hej! Jaki cwaniaczek, ja na chwilę zaparkowałam, tylko skuter chciałam wjechać do domu. A tu taki gość. <laughs> Okay, come on. Come on. Wróciłam już do domu i e, zobaczcie, to moje poparzenie już coraz lepiej wygląda. Tutaj jeszcze mi troszeczkę zostało, ale no już nie boli przynajmniej. Nadal stosuję maść, którą dostałam w aptece i smaruję się też świeżym aloesem. Teraz właśnie sobie nałożyłam nie aloes, tylko tę maść, którą zostałam przepisaną. A no także zdecydowanie, zdecydowanie lepiej już jest. E, widocznie potrzebowałam dostać taką nauczkę. Powiem wam, że mam powtórkę z tego samego, co się działo w środę, czyli na początku nie czułam aż takiego zmęczenia, a teraz czuję taki tutaj yy, obolałe mięśnie tutaj w klatce i w ogóle czuję jeszcze tutaj przy nadgarstkach od podnoszenia się na desce. Ale nie dam teraz sobie odpocząć, dlatego że <laughs> zaskoczenie, mam bałagan w domu. <laughs> Więc zabieram się za sprzątanie. Jakbym teraz usiadła, to bym pewnie już przeleżała cały dzień w łóżku, a nie ma takiego odpoczynku. Muszę dzisiaj popracować troszeczkę, a ja nie lubię pracować, kiedy mam bałagan, także zabieram się za sprzątanie i znając mnie, ja mam problem właśnie ze sprzątaniem, tak jak wam mówiłam, więc normalny człowiek by pewnie posprzątał wszystko w godzinę, no to ja przypuszczam, że z trzy godziny przede mną. <laughs> Zobaczę, jest godzina dwunasta teraz, więc ciekawa jestem, kiedy skończę. No i mam nadzieję, że uda mi się wyrobić z pracą i wszystko tam ogarnąć. I w ogóle, a to co, powiem wam może od razu. Obejrzałam wczoraj nowy dokument dotyczący Hugh Hefnera i Playboya i tego wszystkiego, co się działo tam w domu um, Playboya. I słuchajcie, kilka spraw mnie bardzo mocno zainteresowało i zaczęłam sobie czytać troszeczkę więcej, zgłębiać wiedzę na temat tego, co tam się działo. I tak sobie pomyślałam, że jeżeli wystarczy mi dzisiaj czasu, to napiszę scenariusz do odcinka i jak już ja będę sama sobie pogłębiać wiedzę na temat tego wszystkiego, na temat historii w ogóle Hugh Hefnera, to może nagram wam o tym odcinek. Także mam nadzieję, że dzisiaj mi się to uda zrobić. Jeżeli nie, no to myślę, że zabiorę się za to jutro, ale mam taką fajną energię i, i, i właśnie dawno już nie pisałam scenariuszy do filmów, wiecie? I też zauważyłam, że jak ostatnio się skupiałam na jakichś historiach, to opowiadałam głównie to, co się w Polsce dzieje, a jakoś tak, nie wiem, czy macie podobnie, ale ja uważam, że te zagraniczne historie są ciekawsze, bo są na większą skalę i poruszają więcej problemów, dotykają więcej problemów takich różnych, które mnie z takiego socjologicznego punktu widzenia bardzo interesują. Także w ogóle, jeżeli nie oglądaliście, to można znaleźć za darmo te odcinki. E, Secrets of Playboy chyba to się nazywa jakoś tak ten dokument. E, bardzo ciekawy. Na razie widziałam dwa odcinki i czekam na kolejne. Dajcie znać, czy ktoś z Was w ogóle oglądał i czy taki temat jest dla Was ciekawy. Poszło lepiej niż się spodziewałam. Dwie godziny tylko zajęło mi sprzątanie. Cały salon sprzątnęłam, także i prawie całą kuchnię. A teraz spakowałam swoje rzeczy, komputer i tam jakieś kable i tego typu rzeczy. I jadę popracować, ale nie chce mi się pracować z domu, bo z domu jest nudno. Więc pomyślałam sobie, że i tak jest pora lunchowa, ja tylko jest, byłam, jestem po małym śniadaniu i jednym bananie, więc czas sobie zjeść. I postanowiłam połączyć przyjemne z pożytecznym. Wpisałam sobie na Google najlepsze kawiarnie, najlepsze restauracje, z których można pracować. No i przejrzałam sobie wiele z nich i jakoś tak niektóre Trochę mi nie odpowiadały, inne były gdzieś za daleko i tak dalej, aż w końcu znalazłam miejsce, w którym byłam, ale to z półtora roku temu, jak nie lepiej. Więc dzisiaj postaram się Wam pokazać jakąś fajną opcję wegańską, dlatego że zabiorę Was do miejsca, które jest w stu procentach wegańskie. Jedziemy do restauracji, która nazywa się I Am Vegan Babe. Niedaleko mnie, siedem minut stąd, także chodźmy.
It's true, I just can't deny. It's time for me to straighten things out. Yeah, yeah. Gotta help me find a soul, one that I can call my own. In my eyes.
Dawno tutaj nie byłam, więc sama jestem ciekawa, co jest w karcie. Ceny są spoko, na przykład kawa zwykła czarna dwadzieścia pięć tysięcy, smoothie bowls około czterdzieści pięć tysięcy, więc też normalnie. Nie jest jakoś super drogo, bo czasami te wegańskie miejsca potrafią być bardzo drogie. Hmm, co by tutaj, mam ochotę na coś zdrowego, ale takiego trochę dziwnego. Także przejrzę sobie na spokojnie, co tutaj mają i pokażę Wam, jak już dostanę moje jedzenie. Okej, nie zamówiłam może nic takiego jakiegoś niezwykłego, ale chciałam Wam pokazać, bo zamówiłam sobie wrapa, który jest z soczewicą albo z ciecierzycą, <laughs> nie pamiętam, i z oszukanym tuńczykiem, także mam rybnego wegańskiego wrapa. I nie jest drogo, bo płacę pięćdziesiąt pięć tysięcy tylko. Słuchajcie, to muszę Wam powiedzieć, że ten wrap, o kurczę, wpadają mi rzeczy, to jest jedna z lepszych rzeczy, jakie ostatnio jadłam i trochę to smakuje jak ryba. Powiem Wam, że dobrze jest sobie raz na jakiś czas urozmaicać troszeczkę smaki. Oceniłabym dziewięć i pół na dziesięć w skali, muszę wymyślić, jaką skalę dawać na jedzeniu, ale naprawdę super. Słuchajcie, musiałam wrócić do domu. Pojechałam tam popracować, chciałam zmontować odcinek, w ogóle jeszcze koleżanka przyjechała mnie tam odwiedzić. No i montuję, montuję, montuję i tak sobie myślę, kurczę nie, brakuje mi tutaj trochę filmów. Tak się zasta- zaczęłam zastanawiać, na jakiej kamerze ja nagrywałam, bo ja teraz ostatnio jak nagrywam te filmiki z surfingu, to nagrywam na trzy różne kamery. No i tak sobie przypomniałam, że GoPro nagrywałam tamte fragmenty, których mi brakuje. No więc zaczęłam szukać i tak szukam i szukam i szukam i nigdzie tego nie ma, więc mówię do Aleksy, że Kurde, Aleksa, chyba nie przyniosłam wszystkich danych z jednej karty, bo miałam ze sobą dwie kamery i nie wzięłam jednej, więc mówię jej, chyba zostawiłam na karcie. I ja myślę, Jezu, dobra, to muszę wrócić do domu. Wróciłam do domu i tych nagrań nie ma na tej karcie i tak się zestresowałam. W ogóle przeszukiwałam trzy karty na zmianę, przeszukałam komputer i w ogóle nie mogłam tego znaleźć. I normalnie tak się, bo to było takie fajne nagranie, jak miałam pierwsze um, takie rozciąganie i pierwsze takie próby wstawania na desce, więc w ogóle bez tych nagrań ten film mój z pierwszego surfowania nie miałby kompletnie sensu. I już prawie się poddałam i tak sobie pomyślałam, bo przyniosłam jakieś tam filmy z GoPro i wpisałam nazwę najnowszego jakby jednego filmu i zmieniłam numer na jakby wcześniejszy, czyli ten, to nagranie, którego mi brakowało i jakimś cudem, słuchajcie, udało mi się znaleźć to. Coś mi się pliki poprzenosiły w jakiś ukryty podfolder, nie wiadomo jaki, jaki, coś dziwnego mi się zdarzyło, może coś kliknęłam, nie wiem. Też zrobiłam ostatnio aktualizację Windowsa, jest po prostu tak nielogiczny strasznie. No w każdym razie miałam przestawioną datę w GoPro i dlatego nie wyszukiwało mi plików. Coś się tam pochrzaniło i mi zapisało jako nagranie chyba w ogóle z zeszłego roku. Dlatego gdzieś mi się te pliki e, schowały, ale wam powiem, że się tak zestresowałam, że aż mi się wymiotować chce. Muszę zacząć ćwiczyć bardziej medytację, no bo no szkoda, cieszę się, że znalazłam te nagrania i byłaby bardzo duża szkoda, gdybym je zgubiła, no ale bez przesady, żeby aż mi się niedobrze zrobiło. Masakra, tak chciałam tylko powiedzieć, że straszna szkoda, że nie mogłam popracować z tamtej miejscówki, ale bardzo mi się podobało i mają tam szybki internet w tym I Am Vegan Babe, więc albo jutro, albo pojutrze sobie tam na pewno wrócę, bo bardzo mi pasował klimat i wszędzie były wtyczki, także było bardzo fajnie, no a ja wracam już z domu. Niestety do pracy. Ale teraz jak posprzątałam salon, to od razu jakoś tak przyjemnie jest, nie mam takiego rozgardiaszu, to takie... Nie mam chaosu, także przynajmniej mogę się skupić. Odcinek mam już prawie gotowy. No jeszcze nie, jeszcze coś tam muszę dopracować. E, powiedziałabym tak, że mam trzy czwarte odcinka już zrobione, e, ale tymczasem robię sobie przerwę, wychodzę sobie z domu. E, jest już godzina piąta trzydzieści, piąta trzydzieści. Strasznie dużo czasu zmarnowałam na szukanie tego pliku. Muszę się w końcu nauczyć, żeby od razu wszystkie pliki przenosić, yy, wszystkie wideo i od razu uporządkowywać sobie na komputerze, a nie czekać yy, do następnego dnia. Siemka Zosia. Yy, I teraz... O Jezu, Zosia podchodzi mi pod nogi, no. Byśmy się obie przewróciły i co by wtedy było? Już tak kiedyś miałam, że prawie przez Zośkę ze schodów spadłam. Bo jak zobaczyła, że schodzę po schodach, to tak się jakoś zajarała, że wbiegłam jej między nogi. Się prawie przewróciłyśmy obie, Zosia. No, um, no, chcesz się przywitać? Dzień dobry. <laughs> A ja teraz wychodzę na spacer wieczorny. Od dwóch dni z Aleksą robimy sobie spacerek. W ostatnim filmie wam pokazywałam. Bardzo przyjemnie, bo takimi bocznymi uliczkami. A ja tak jak wam mówiłam, na Bali jest rzadko okazja, żeby chodzić sobie e, po prostu <laughs> Chodzenie nie jest jakimś naturalnym zachowaniem tutaj, bo jest mało chodników i czasami może być niebezpiecznie dla kobiet. A, także cieszę się bardzo. No i potem jeszcze troszeczkę e, po tym spacerze sobie popracuję. I tak naprawdę na dziś to już jest koniec dnia, więc dziś takie nudy, oprócz tego surfingu oczywiście. A, na jutro mówiłam Wam czy nie? Zapisałam się na wytrzymałościowe zajęcia na róże. Nie pamiętam, sorry, jeżeli się teraz poprawię, e, powtórzę, ale tak, jutro idę na dziesiątą trzydzieści na zajęcia na pole dance, ale e, wytrzymałościowe, więc będziemy ćwiczyć technikę, żeby wzmocnić ręce i to mi się bardzo przyda do, do surfingu. I też e, jutro od razu tak sobie pomyślałam, że zrobię sobie arm day, czyli e, pójdę później jeszcze na siłownię i też jeszcze doćwiczę sobie ręce, dlatego że to, to jest część ciała, którą bardzo rzadko ćwiczyłam. No i teraz widzę, widzę skutki tego, a jednak ręce warto będzie wzmocnić, bo na pewno to mi pomoże w utrzymaniu się na fali. Dobra, to zawijam się na spacer i jak już wrócę, to prawie będzie koniec, no nie będzie końca dnia, bo będzie godzina siódma wieczorem, ale już będzie totalnie ciemno.
Cars, but lots of people running, girls walking their dogs, lots of strollers. It felt like a park. It was kind of nice.
I always back down as soon as I see it. The risk of being seen as the idiot around.
Wow, mam nadzieję, że zaskoczyłam <laughs> moim wyglądem. Um, po całym dniu w zasadzie bycie na świeżym powietrzu, to taka maseczka nawilżająca to na pewno przyniesie mi ulgę. Aczkolwiek teraz jak zaczęłam już stosować maści na poparzenia, no i jeszcze cynk podczas surfowania i tak dalej, to moja skóra wróciła do normy już prawie. No ale maseczka zawsze się przyda. Słuchajcie, dziewięć kilo, Boże, dziewięciokilometrowy spacer zrobiłam z Aleksą. Także jak wróciłam do domu, to tak czułam nogi, tak czu-, czułam mięśnie pośladków, ale to bardzo dobrze. No i właśnie teraz e, oglądam jakieś bzdury w internecie, ale e, właśnie jeszcze nie, nie zdążyłam niestety usiąść nad e, historią Hugh Hefnera, ale tak mnie zaciekawił ten serial, o którym wam opowiadałam. Naprawdę, no nie mogę się doczekać kolejnego odcinka. Ciężko jest mi obejrzeć trzeci odcinek na razie w Indonezji, bo jest taka jedna platforma, która wrzuca i nie mogę dostać się na tę taką oryginalną, ale są jakieś inne platformy, które mają umowę, ale tam są jakieś opóźnienia, więc ten odcinek trzeci już jest, serial dokumento-, do, dokumentalnego na temat Playboya, ale ja jeszcze do niego nie mam dostępu. Także czekam, czekam jak na szpilkach i też już nie mogę się jutro doczekać, bo jutro będę miała wytrzymałościowy trening na, no chyba ramiona głównie. To mi się bardzo przyda i Może nauczę się jakichś nowych, e, nowych też ćwiczeń właśnie, żeby trochę lepiej sobie poradzić podczas sobotniego surfowania. E, zmontowałam też odcinek, wrzuciłam już. Taki miałam dzisiaj naprawdę przyjemny dzień, głównie na świeżym powietrzu. I dziękuję Wam bardzo, że mogliście mi podczas tego dnia e, towarzyszyć. Tak tylko jeszcze dodam, że ja nadal stosuję, z-, jakby nadal jestem w trakcie wyzwania siedemdziesięciopięciodniowego. Jeżeli nie słyszeliście o tym wyzwaniu, to w dużym skrócie, e, jest to takie wyzwanie, żeby przez piętnaście minut dziennie nauczyć się czegoś nowego, przez piętnaście minut dziennie rozwijać swoją pasję, żeby wypisać dwadzieścia rzeczy, za które ja jestem wdzięczna, tak ogólnie dwadzieścia rzeczy, które jestem wdzie-, za które jestem wdzięczna samej sobie. I to chyba, a, i żeby piętnaście minut dziennie posiedzieć sobie w ciszy. Nie wszystkie te punkty udaje mi się codziennie wypełniać, ale też nie o to w ogóle chodzi. Natomiast powiem Wam, że zwłaszcza wypisywanie tych list, y, takich punktów, za które jestem wdzięczna, bardzo dużo zmieniło w nastawieniu moim do świata. Więc mogę Wam po prostu z mojego doświadczenia po-, polecić po prostu, bo u mnie się sprawdza. Y, I takim akcencikiem żegnam się z Wami. I do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki i bye bye!